Cześć, mam na imię Maja, mam dziesięć lat. Od czterech lat choruję na cukrzycę, a oto mój dzień z cukrzycą.
Poranne mierzenie cukru. Jest weekend, więc ja jeszcze śpię. O, sto dwadzieścia cztery, całkiem nieźle. Teraz mama robi mi kanapki. Mmm, z ogórkiem bardzo lubię. A do herbatki pigwa. Cześć! Jestem gotowa, więc można iść jeść. Taka kanapka to dwa wymienniki. Mierzę cukier, podaję insulinę. Zabieram się do jedzenia. Moim hobby jest robieniem rze- robienie rzeczy z gumek. Teraz robię żółwika. O, jaki słodziak! Teraz mama szykuje mi obiad. Takie frytki i makaron to pięć wymienników. Mierzę cukier. Mama mówi, ile mam sobie dać. Insuliny. Jem. Mama ma taką aplikację, która pozwala zobaczyć, ile dany posiłek ma wymienników. Mój cukier. I czas na tańce z siostrą po obiedzie. Teraz czas na podwieczorek. Mleko i płatki to cztery wymienniki. Mierzę cukier z palca, bo Libra już okłamuje. Podaję insulinę. Jem. Teraz czas na kolację. Mama szykuje mi kanapkę z ogórkiem.
Mierzę cukier. A taka kanapka i jabłko to dwa wymienniki. Trochę wysoko, ale czasami się zdarza. Podaję insulinę i jem. Jak na pierwszy raz uważam, że całkiem nieźle mi wyszło. Dobranoc!